Cześć, z tej strony Ola i witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Wam na filmik, w którym opowiem Wam o seriach książkowych, które chciałabym dokończyć. Przez bardzo długi okres w moim życiu e, lubiłam czytać książki jednotomowe, albo jeśli były to serie, to nie czytałam ich nigdy pod rząd. Raczej było tak, że czytałam jeden tom, przechodziłam do innej serii, tam jeden tom, potem przechodziłam do w ogóle innej książki, tamtą czytałam, potem za parę miesięcy wracałam do tej pierwszej serii, czytałam drugi tom. Jakoś nigdy tak nie miałam, żeby czytać od razu całą serię, ale z czasem mi się to zmieniło, jak wiele rzeczy tak naprawdę. I mam parę takich głównych serii, które bardzo chciałabym dokończyć czytać. Pierwszą z tych serii jest chyba najważniejsza seria, którą powinnam przeczytać, szczególnie jako fanka Harry'ego Pottera. Więc to jest Książę Półkrwi i Insygnia Śmierci. Tych dwóch y, tomów jeszcze nie przeczytałam, bo nigdy nie miałam całej serii książek i dopiero na święta dostałam brakujące tomy. Jakoś wcześniej nigdy nie czytałam też Harry'ego Pottera, zawsze tylko oglądałam, no ale w końcu już tak naprawdę to parę lat trwa, ale sobie tak trochę dozuję tego Harry'ego Pottera, bo tak nie chciałam się rozstawać szybko z tym światem, bo no niby wiem, co tutaj się wydarzy, ale jednak w tych książkach jest troszkę więcej, więcej rzeczy można się dowiedzieć o tym świecie. W ogóle mm, pojawiają się też postacie, których w filmach nie ma. E, także tak sobie dawkuję troszeczkę tego Harry'ego Pottera, żeby trochę przedłużyć tą przygodę z Harrym. Myślę, że nikomu nie trzeba opowiadać, o czym jest seria o Harrym Potterze, bo jest ona na tyle znana i kultowa, że każdy wie, o co chodzi. Więc tak, to jest jedna najważniejsza seria, którą chcę dokończyć. Druga taka, powiedzmy, seria to są Igrzyska Śmierci. Ja tak naprawdę już te trzy y, części przeczytałam i niesamowicie mi się podobały. Stały się moje, ta seria stała się y, jedną z moich ulubieńców, jeśli chodzi o książki. Ale jakiś czas temu wyszedł taki dodatkowy i ponoć też książka jest świetna. W tej książce opisane są losy i wydarzenia, jak do tego doszło, że w ogóle Igrzyska Śmierci powstały, więc może być to naprawdę bardzo interesujące. I chciałabym właśnie przeczytać Balladę Ptaków i Węży. Jeszcze jej nie mam, ale na pewno kiedyś się znajdzie.
I aktualnie nie mam jej do przeczytania, ale planuję i jest to tam gdzieś wysoko na mojej liście książek, które chciałabym kupić i przeczytać. Tak w ogóle, jeśli oglądaliście tylko Igrzyska Śmierci, a nie czytaliście, to i tak polecam Wam przeczytać te książki, bo też są troszeczkę inne niż film. Film naprawdę bardzo dobrze oddaje tą historię, ale czytając też inaczej trochę przeżywamy tą historię. Jest trochę dodatkowych detali, także no, naprawdę niesamowita jest ta historia, szczególnie jeśli bardzo lubicie filmy. A jeśli może nie do końca lubicie filmy, to może książki bardziej Wam się spodobają, bo niekiedy wydaje mi się, że tutaj wszystko jest bardziej uporządkowane i poukładane. Myślę, że też znaczna większość z Was wie, o czym są Igrzyska Śmierci, ale tak w skrócie, dla tych może co nie wiedzą, to jest to historia pewnego ludu, który podzielony jest na dwanaście dystryktów. Mamy główne jakby państwo, główne miasto Kapitol, gdzie mamy urzędników, którzy całą władzę tego państwa panem i oni po prostu raz do roku organizują Igrzyska Śmierci, czyli z każdego z dystryktów, z tych dwunastu dystryktów wybierają po jednej dziewczynie i po jednym chłopaku, umieszczają ich na arenie, gdzie nawzajem muszą się zabijać i ostatnia osoba, która zostanie przy życiu, wygrywa, może wrócić do domu i dodatkowo jest obdarowana różnym, różnymi bogactwami, żywnością. Cały dystrykt również dostaje więcej żywności, więc no jest też o co walczyć, bo na co dzień w tych dystryktach panuje głód i no, taka biedota. I mamy tutaj głównie e, historię o Katniss Everdeen, e, czyli nasza główna bohaterka, która dostaje się na Igrzyska Śmierci już w pierwszym tomie. Trzecią serią, którą chciałabym dokończyć, jest cykl Kwiatu Paproci i przeczytałam pierwszy tom, czyli Szeptuchę. E, bardzo mi się podobał pomysł na tę książkę, jest bardzo interesujący, bo mamy tutaj Polskę, ale Polskę w takiej sytuacji, w której Mieszko nie przyjął chrztu. Mamy tutaj Polskę pogańską, Polskę wierzącą w te wszystkie mity słowiańskie, w tych wszystkich bogów słowiańskich. I to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo dla mnie w ogóle ta mitologia słowiańska jest bardzo ciekawa. Gdzieś to jest część naszej historii i naprawdę ciekawie ten świat tutaj wygląda, inaczej niż my go znamy teraz. Nie jest to może książka idealna, bo główna bohaterka trochę mnie irytuje i nie jest raczej osobą, którą bym polubiła. Są czasem takie, powiedzmy, trochę tandetne, romansowe sceny, ale no, co kto lubi. Też wiem, że one mogą się podobać. Zależy, czy lubimy takie romanse w książkach, czy nie. Ale mimo to tą książkę czyta się naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo szybko, jest bardzo ciekawa.
I jestem naprawdę zaciekawiona tą historią i tym, jak to się dalej potoczy, bo wiele spraw zostało tutaj nierozwiązanych, no bo oczywiście mamy cykl książek, więc tutaj autorka musiała nam pozostawić w takiej niewiedzy. Zostały mi chyba tutaj trzy tomy. Noc Kupały, Żerca i Przesilenie. Ich też nie mam, ale jeśli chodzi o tą serię, to nie mam takiego ciśnienia, żeby ją dokończyć bardzo szybko. Jest to po prostu seria, którą chciałabym dokończyć, bo jestem ciekawa, co będzie dalej i naprawdę bardzo przyjemnie się to czytało i ta mitologia słowiańska i ten pomysł naprawdę fajny. I pokrótce powiem tylko tutaj, że oprócz tego, że mamy taką pogańską Polskę, to mamy historię właśnie naszej głównej bohaterki, e, Gusławy, <laughs> e, która mm, skończyła medycynę, ale żeby ostatecznie zostać tym lekarzem, to musi jeszcze odbyć staż u szeptuchy i musi wyjechać na wieś właśnie do takiej szeptuchy, e, u niej się przez rok uczyć. A nasza główna bohaterka jest osobą, która totalnie nie wierzy w słowiańskich bogów, w te wszystkie przesądy. Trafia właśnie na wieś, gdzie ta, gdzie ci ludzie żyją mocno tą wiarą e, i tymi mitami słowiańskimi. Więc no też e, nasza główna bohaterka spotyka się z, takimi, z takim zupełnie innym nastawieniem. No i też ma ciekawe tutaj przygody, które się rozpoczynają od tego stażu u szeptuchy. Czwartą serią, którą bardzo chcę dokończyć, którą mam i która jest wysoko na liście książek, które chcę przeczytać, jest trylogia Czarnego Maga. I dwie pierwsze części, te dwie już przeczytałam, została mi ostatnia, czyli Wielki Mistrz. Chyba, chyba najgrubszy jest z tych wszystkich tomów. I w tych książkach mamy dość standardową sytuację, taką, której każdy w sumie może się spodziewać, że mamy tutaj główną bohaterkę, która no, żyje dość biednie, nie lubi magów, bo tak została nauczona, że magowie niekoniecznie są dobrzy. Później okazuje się, że ona jednak ma zdolności magiczne, magowie jej szukają, gonią, żeby po prostu przyjąć ją do swojej szkoły, nauczyć, e, nauczyć ją wszystkiego, co powinna wiedzieć o magii, bo ona niczego nie wie i ta magia po prostu żyje własnym życiem niekiedy i, nie, i nasza główna bohaterka nie potrafi jej opanować. E, także niekiedy jest to schematyczne, ale naprawdę bardzo fajna historia, fajny świat, fajni bohaterowie, ciekawi bardzo.
Ciekawe relacje między nimi. I tak naprawdę to, co się nam zaczyna w tym pierwszym już tomie, co jest tutaj największym takim pod koniec już takim wątkiem i czekamy, co z tym będzie, jak to się rozwikła, to to się ciągnie, ciągnie też przez drugi tom i praktycznie nic z tego nie wychodzi, jakby to się w ogóle prawie nie rozwija, a trochę na, co, na to liczymy. No ale został ostatni tom i pewnie ten tom głównie będzie o tym wątku i tutaj wszystko się wyjaśni, bo jest to ostatni tom. Ale ogólnie bardzo mi się podoba styl pisania Trudy Canavan i myślę, że, że sięgnę też po inne jej książki, bo naprawdę bardzo fajnie pisze, bardzo szybko się czyta te książki, bardzo przy, przynajmniej ten świat jest bardzo przyjemny i ja ogólnie fantastykę uwielbiam, także w niedługim czasie mam w planach dokończyć tą serię. I to już chyba piątą <laughs> serią jest w sumie trylogia książek, które są chyba, to jest chyba, są one chyba na szczycie tej listy tych serii, które chcę dokończyć. I chodzi mi tutaj o Buntowniczkę z pustyni, bo przeczytałam ten pierwszy tom i bardzo mi się podobał, mimo że no też mamy tutaj jakieś schematy, wiadomo, ale różni się trochę tym ta, ta książka od innej fantastyki, że mamy tutaj trochę inny świat, bo na ogół, kiedy czytam książki z gatunku fantastyki, to tak, no, są magowie, są, nie wiem, powiedzmy jakieś elfy, trolle nawet, tego typu stworzenia. A tutaj mamy różne takie piaskowe stwory, piaskowe konie, dżiny, półdżiny, także coś innego, zupełnie inne postacie, zupełnie taka inna troszeczkę mitologia, powiedzmy, do poznania, inne opowieści, coś takiego zupełnie w innym stylu, coś świeżego. Więc no, bardzo mnie to zaciekawiło. Bardzo fajna historia, super główna bohaterka. Ja w ogóle uwielbiam, jak te główne bohaterki to są takie twardzielki, które walczą o wolność, o swoją wolność, czy o, o wolność jakiegoś ludu, czy o sprawiedliwość. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podobała. I niedługo po tym, jak przeczytałam ten pierwszy tom, to kupiłam kolejny. Kolejny. Duchy Rebelii. To jest trzeci tom. Czyli mam pierwszy i trzeci tom. Nie mam drugiego. Drugi to Zdrajca Tronu, jeśli dobrze pamiętam. I chciałam, bardzo chciałam się zabrać za czytanie już drugiego tomu. Już sięgałam po tą książkę, ale jeszcze weszłam na Lubimy Czytać i spojrzałam, że to nie jest wcale drugi tom.
Gdybym ja to zaczęła czytać, nie wiedząc, że to jest trzeci tom, to bym się załamała, bo ominąłby mnie cały drugi tom i wiedziałabym, co tam się wydarzyło i zaspoilerowałabym sobie wszystko i w ogóle, ym, no. Ale na szczęście się dowiedziałam, więc muszę sobie kupić drugi tom i kiedy tylko kupię ten drugi tom, to od razu idzie do czytania. Tak więc to wszystkie serie książkowe, które na ten moment bardzo chciałabym dokończyć czytać. Tych serii było pięć. Mam też serie, które chciałabym może kiedyś dokończyć, dokończyć czytać, ale nie tak bardzo jak te, które Wam przedstawiłam, bo na przykład y, chciałabym dokończyć czytać y, historię o Achai. W międzyczasie też w wolnych chwilach słucham sagi o ludziach lodu, a to też ma tyle tomów, że ohoho, e, bardzo dużo. I nie mam takiego ciśnienia, żeby skończyć tam to czytać, ale po prostu są takie serie, które gdzieś tam może kiedyś dokończę. Jestem ciekawa, czy któraś z tych serii też czeka na Wasze przeczytanie, czy też chcecie którąś z tych serii dokoń- którąś z tych serii dokończyć. Jakie są serie, które Wy chcecie dokończyć i jakie macie zdanie o tych książkach, o których Wam dzisiaj opowiedziałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej, to subskrybujcie mój kanał. A to by było już na tyle. Życzę Wam dobrego tygodnia i dobrej książki. Do zobaczenia. Cześć!